Trafiony, zatopiony to finał sezonu, bo wielkimi krokami zbliżają się już wybory prezydenckie. Podsumujmy zatem nie tylko wpadki kandydatów na prezydenta, ale też to, co im się udało w tej kampanii. Zacznijmy od Rafała Trzaskowskiego i już słynnej wypowiedzi na temat wieku emerytalnego. Rafał Trzaskowski powiedział, że nie był posłem cztery lata temu i nie głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego. No to zobaczmy, jak było naprawdę.
Cztery lata temu nie byłem posłem.
Później usiłował się z tego dość pokrętnie wycofać.
Są ważne, rzeczywiście pan poseł mi zwrócił uwagę na to, że cztery lata temu oczywiście byłem posłem, natomiast wtedy nie przypominam sobie, żebyśmy głosowali nad podniesieniem wieku emerytalnego.
Kandydat Platformy dopiero przy trzecim podejściu przyznał.
Rzeczywiście cztery lata temu było głosowanie za obniżeniem wieku emerytalnego i wtedy zagłosowałem przeciw.
I teraz urzędujący właśnie w tym Pałacu Prezydenckim Andrzej Duda, który porównał polityków Platformy Obywatelskiej do koronawirusa, za co został powszechnie skrytykowany.
Kiedy przejmowaliśmy władzę od koalicji P O P S L, bezrobocie wynosiło ponad dziewięć procent. W najgorszym momencie pandemii koronawirusa bezrobocie wzrosło do sześciu procent, czyli było niższe niż wtedy, kiedy oni rządzili. Byli gorszym wirusem niż, proszę Państwa, koronawirus.
Ale żeby nie było tylko źle o kandydatach w czasie tej kampanii, no to zobaczmy, jak ładnie wybrnął z sytuacji Andrzej Duda, kiedy zobaczył grom z nieba.
Jestem tutaj, żeby Państwa prosić, żebyście wzięli udział w tych wyborach. Właśnie. Ma się tę moc.
Rafał Trzaskowski też potrafi wybrnąć z sytuacji. Wybrnął z niej bardzo ładnie, kiedy podszedł do niego człowiek, który chyba udawał Amerykanina, bo rzeczywiście nie miał amerykańskiego akcentu. No i Rafał Trzaskowski zwrócił mu uwagę, że musi się jeszcze w tym języku trochę podszkolić.
If you're,
You don't have an American accent, man.
thank you. So don't you?
You don't.
Neither don't you.
You don't. You don't have an American accent. It sounds, it sounds very Polish, man.
I'm afraid. I'm afraid you have. I'm afraid you have more qualifications not to be a president, because as a president of Warsaw,
Well, it's very problematic because you do not sound American at all, man. You've got completely like a Polish accent that I've heard so many times.
Mister Trzaskowski, you as the president of Warsaw,
It's gotta be fake, man. You gotta study your English much better, man.
I sure will, and you have to study to be a president more.
To już ostatni odcinek Trafiony Zatopiony. Szykujemy dla Was coś nowego po wyborach. Zostańcie z nami, subskrybujcie nas na YouTubie i śledźcie na Facebooku. Joanna Miziołek.